Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku Wieści ze świata komiksu, w którym jak zwykle pomęczę Was trochę opowieścią o tym, jakie to fajne komiksy Marvela wydaliśmy w tym miesiącu. A bardzo mi miło, że tak fajnie przyjęliście tę naszą minisesję pytań i odpowiedzi z poprzedniego odcinka i śpieszę donieść, że w tym odcinku przewidziałyśmy kolejną. No ale najpierw, jako się rzekło, słówko o premierach. Grudzień otwieramy drugim tomem Strażników Galaktyki ze scenariuszem Ala Ewinga. To jest fajny komiks, komiks, który z jednej strony jest pełen humoru, akcji, takich żywych, czasami niemal bajkowych kolorów, a z drugiej strony potrafi być zaskakująco poważny. Myślę, że bierze się to z tego, jak autor uważnie przygląda się swoim bohaterom, ich psychice, przede wszystkim Gamorze i Richardowi Riderowi, czyli Nowie. Podejmuje na przykład problem ich niedostosowania do życia w cywilu po tych wszystkich wielkich kosmicznych wojnach, w których walczyli i w których zostali bohaterami, ale być może kosztowało ich to trochę zbyt dużo. Co jest fajne w tym komiksie jeszcze to, że występują w nim takie nieoczywiste postacie z uniwersum Marvela, na przykład olimpijscy bogowie. Ponadto Ewing fajnie bawi się konwencją, na przykład w zeszycie, w którym Shop Rocket zgrywa takiego, wiecie, stereotypowego, zblazowanego detektywa. Co ważne, ten drugi tom Strażników Galaktyki opowiada o tym, jak się rozwija polityczna sytuacja w kosmosie po naszym tegorocznym evencie Empyreum, więc dobrze by było, gdybyście przed lekturą tych Strażników zerknęli sobie do tego eventu. Myślę, że fajnie by było też, gdybyście poczytali Anihilację. To jest taka pięciotomowa, rewelacyjna zresztą space opera, która w pewnym sensie ukształtowała tę współczesną drużynę Strażników Galaktyki. Więc jeśli będziecie znali tę Anihilację, to myślę, że lepiej się wczujecie w te psychologiczne wątki, które rozwija Ewing w swojej serii. Nasza kolejna propozycja to czwarty tom chyba najlepszej serii z Marvel Fresh, jaką dotąd wydaliśmy, czyli Nieśmiertelnego Hulka, też ze scenariuszem Ala Ewinga. To jest bez wątpienia horror, ale taki, w którym źródło grozy jest i na zewnątrz, i wewnątrz bohaterów. Na zewnątrz mamy opowieść o tym, jak to grupa potworów wzięła na siebie zadanie naprawy świata, dlatego że nikomu innemu na tym nie zależało i nikt inny nie potrafił tego zrobić. Wewnątrz natomiast mamy opowieść o trudnym dzieciństwie, o płynącym z niego gniewie, o tym, jak to jest nie móc przestać krzywdzić ludzi i ciągle zadawać siłom wyższym pytanie dlaczego i nigdy tak naprawdę nie otrzymać odpowiedzi. Jest to więc bardzo mroczny, bardzo ciężki, chwilami wręcz przytłaczający komiks, który, wierzcie mi, rzuci wam się na mózg i długo z niego nie zejdzie. A szczególnie, że Al Ewing nawiązuje tutaj do rozmaitych innych dzieł kultury albo filozofii, na przykład do psychoanalizy, do Raju Utraconego albo do Biblii, więc każdy może sobie pociągnąć za tę nitkę interpretacyjną, która najbardziej do niego przemawia. Nie mogę nie wspomnieć o fantastycznych rysunkach, za które odpowiada w dużej mierze Joe Bennett, gość, który potrafi sprawić, że nieśmiertelność wygląda ohydnie. A te projekty potworów, które stworzył na potrzeby tego komiksu, to jak one nieustannie mutują, ewoluują, zmieniają się w jakieś koszmarne zwierzęco-ludzko-mechaniczne hybrydy, to jest po prostu czysty, nieokiełznany obłęd. Aha, no i mam dla Was też dobrą informację. Mianowicie finałowy tom tej serii ukaże się już w lutym i też jest przegenialny. Jeśli chodzi o grudniową klasykę Marvela, to ucieszy Was pewnie wiadomość, że mamy oto kolejny tom Punishera Epic Collection, tym razem zbierający zeszyty z lat 1989-1990. Ponownie wracamy do świata Franka Castla, który bezwzględnie gromi przestępców. Jeśli czytaliście poprzednie tomy, no to wiecie, czego się spodziewać. Jest ostro, jest brutalnie. Nasz Franciszek tutaj między innymi porywa rządową łódź podwodną, albo też wkręca się pod przykrywką do gangu motocyklowego. Chociaż mnie, muszę przyznać, najbardziej się chyba podobała taka krótka, czarno-biała historia z latawcami w tle. Polecam Wam bardzo ten komiks, jeśli chcecie poznać początki Punishera i jeśli oczywiście kolekcjonujecie komiksową klasykę. Tak jak wspominałam poprzednio, serię kontynuujemy i w roku 2024 możecie się spodziewać dwóch kolejnych tomów.
I na deser coś, co ucieszy fanów i fanki Daredevila, czyli ostatni tom serii ze scenariuszem Marka Waida, serii z lat 2011-2015, w którym nasz dzielny śmiałek przenosi swoją superbohatersko-prawniczą działalność do San Francisco. O tym komiksie opowiadałam Wam już w którymś z poprzednich odcinków, więc tutaj dodam tylko, że jak widzicie, wyszedł nam taki całkiem grubaśny tom. To dlatego, że pożeniliśmy oryginalny tom czwarty z tomem piątym i dzięki temu zamknęliśmy całą tę serię Waida w 4 tomach. No i w rok 2024 wchodzimy już z nowymi planami na Daredevila. Będziemy, jak już niektórzy z Was wiedzą, wydawać serię Daredevil Back in Black ze scenariuszem Charlesa Soula. Okej, czas na zapowiedzianą część z pytaniami i odpowiedziami, przy której muszę jednak wstawić przypis. Przypis brzmi tak. Często zadajecie nam pytania w duchu, czy planujemy wydać X, gdzie X jest tytułem komiksu, którego nie zapowiedzieliśmy na przyszły rok. I na takie pytania niestety nie mogę odpowiedzieć, ponieważ mamy taką zasadę, że mówimy tylko o tych komiksach, które zapowiedzieliśmy, których premierę jesteśmy na mur beton pewni. No ale na szczęście mogę odpowiadać na prawie wszystkie inne pytania, zatem do dzieła. Pytanie pierwsze. Czy Modern Epic Collection będą również wydawane w twardej oprawie? Dobre pytanie. Z tej amerykańskiej linii Modern Era Epic Collection, która niedawno wystartowała w Stanach, pożyczyliśmy do tej pory tylko serię Spider-Man Deadpool i nieśmiało przymierzamy się do tego, żeby wydać ją na miękko, no żeby była dla Was bardziej przystępna cenowo. Ale czy to znaczy, że wszystkie potencjalne tytuły z tej linii wydawniczej będą wychodziły na miękko? A myślę, że raczej będziemy dobierać oprawę do konkretnej serii. Aha, i pytaliście jeszcze o to, czy Spider-Man Deadpool to będzie one-shot i kiedy się mniej więcej ukaże. No więc będzie to seria, myślę, że albo 3, albo 4-tomowa, zależnie od tego, jak rozplanują ją Amerykanie. I ukaże się jej pierwszy tom jesienią przyszłego roku. Pytanie numer 2. Czy Egmont planuje wydawać więcej komiksów z superbohaterkami w roli głównej? Ostatnio dostrzegam sporą lukę na rynku.
Nie śmiem mówić za cały Egmont, bo nie wiem, co tam dokładnie knują koleżanki odpowiedzialne za komiksy DC, ale jeśli chodzi o solowe przygody superbohaterek z Marvela, to na przyszły rok zapowiedzieliśmy Wasp z rysunkami Kasi Niemczyk i drugi tom zjawiskowej She-Hulk. Mamy oczywiście na oku więcej tytułów. Na przykład do wydania jest na pewno coś o Kapitan Marvel, która jest taką jedną z najbardziej pewnie rozpoznawalnych teraz superbohaterek, a trochę prawdę mówiąc ją zaniedbaliśmy. Jest też dużo fajnych, ciekawych komiksów o Czarnej Wdowie, które też warto by było wydać, ale czy je wydamy, to zobaczymy. Dużo będzie zależało od sytuacji. Na pewno chęci są, ale trochę, prawdę mówiąc, brakuje miejsca w planie wydawniczym. Natomiast jeśli interesują Was superbohaterki, to może zerknijcie do naszych drużynówek, na przykład, a może zwłaszcza wręcz do tych o X-Men, bo tam zawsze kobiece postacie grały bardzo ważną rolę. Myślę na przykład o Świcie X z Marvel Fresh albo o wydanych ostatnio przez nas New Mutants z Marvel Deluxe. Ze starszych komiksów, które wydaliśmy, myślę też, że świetnym tropem jest Miss Marvel, jeśli lubicie takie bardziej młodzieżowe klimaty, albo taka mroczno-gorzka Czarna Wdowa Powrót do domu, która jest taką trochę niedocenioną perełką w naszej ofercie, mam wrażenie. I kolejne pytanie. Na ile tomów przewidziano Marvel Zombies? A na 3. Drugi ukaże się w przyszłym roku, a kolejny myślę, że jakoś w 2025. Pytanie kolejne. Dlaczego Egmont jest 3 lata do tyłu z komiksami Marvela w stosunku do tego, co wychodzi w USA? Pytasz, jak się domyślam, o nasze linie Marvel Now, Marvel Now 2.0 i Marvel Fresh, w których wydajemy te najbardziej współczesne komiksy Marvela. No więc odpowiedź jest krótka, uwarunkowania historyczne. Mianowicie Marvel zaczął wydawać swoją linię Marvel Now w roku 2012, natomiast my odpaliliśmy nasze Marvel Now w roku 2015, czyli mniej więcej właśnie te 3 lata później. No i jakby chcąc wydawać po kolei wszystko, co najważniejsze i najlepsze, tak tuptamy powoli, choć wytrwale, za amerykańskim rynkiem.
I ostatnie pytanko. Z jakiego powodu w styczniu wydajecie tylko Caps Lock 1, koniec Caps Locka, komiks Marvela? A generalnie u nas styczeń zawsze jest troszeczkę skromniejszy, jeśli chodzi o premiery. Wynika to z tego, że żeby wydać komiks w styczniu, trzeba zacząć nad nim pracować już w wakacje, co bywa trudne, bo wakacje to okres, w którym jeszcze często czekamy na materiały albo też dopinamy jakieś ostatnie formalności z licencjodawcami, którzy na przykład akurat urlopują się na Bali. A także no, bywa z tym ciężko i z tego wynika jeden komiks Marvela w styczniu. Ale nic się nie martwcie, bo od lutego i marca wracamy do naszego normalnego tempa, czyli średnio 4 komiksów Marvela miesięcznie. I z takim optymistycznym przesłaniem dojechaliśmy do końca odcinka. W kolejnym opowiem Wam o naszych Marvelowych planach na 2024 rok, więc jeśli macie jakieś komentarze jakieś pytania do tego, o czym opowiadaliśmy w Łodzi, na przykład o liczbie tomów, które zaplanowaliśmy, albo o tym, w jaki sposób wydamy dany komiks, to zostawcie je proszę w komentarzach, a postaram się odpowiedzi jakoś wpleść w tę opowieść, którą opowiem Wam w kolejnym odcinku. A ponieważ kolejny raz spotkamy się dopiero w styczniu, to korzystając z okazji chciałabym Wam życzyć, trochę przedwcześnie, ale mniejsza z tym, wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. Niech przy waszym wigilijnym stole każdy będzie równie miłosierny jak Kapitan Ameryka i niech prezenty pod choinką ucieszą was tak bardzo jak Thora widok beczki miodu. No a przede wszystkim, żebyście mogli spędzić ten czas tak, byście czuli się szczęśliwi. I do zobaczenia za rok. Cześć!